Właśnie takiego wsparcia dzisiaj potrzebuje Flesz. Studia Wargaming nie trzeba nikomu przedstawiać. Twórcy World of Tanks zapowiedzieli właśnie nową produkcję, taktyczną strzelankę Caliber. Gracze podzieleni zostaną na czteroosobowe zespoły i wcielą się w operatorów reprezentujących różne klasy. Brzmi jak Rainbow Six w wersji free to play.
At playcaliber.eu.
We have to be in and out quickly. This
I stało się, Anthem otrzymało w końcu aktualizację z eventem Cataclysm. Jest to wydarzenie będące typowym endgame'em, w którym wyruszymy na wyspę targaną potężną burzą, by przejmować kontrolę nad fragmentami terenu. Wraz z aktualizacją pojawiła się także apka umożliwiająca komunikację z ludźmi z gildii.
The more you plan and communicate with your team,
Z artykułu magazynu Game Informer wynieśliśmy kilka ciekawostek o nowym Modern Warfare. Tryb Ground War pozwoli na starcia do 64 graczy z obecnymi na polu walki pojazdami bojowymi. Do tego kampania fabularna ma zająć od 6 do 7 godzin, będą dodatki Spec Ops, zaś wersja PC tylko z Battle.netem. I segment darmowego The Epic Games Store powraca, tym razem jest to Gnog, czyli specyficzna gra logiczna, w której rozwiązujemy zagadki wewnątrz czaszek potworów. Tytuł oferuje bardzo przyjemną oprawę graficzną, więc posiadaczy gogli VR może dodatkowo ucieszyć fakt, iż gra tę technologię wspiera. EA Sports w końcu posłuchało fanów, wprowadzając zmiany do trybu kariery w najnowszej odsłonie FIFA. Po pierwsze, konferencje prasowe i ich rezultat zależny będzie od charakteru zawodników, po drugie, indywidualne rozmowy z piłkarzami, a także ich potencjał zmieniający się dynamicznie. A na koniec ciekawa sytuacja. YouTuber SupMatto upubliczniał przecieki związane z Borderlands 3, przez co zniknęło mu konto na Discordzie, usunął Twittera, a także w jego domu mieli pojawić się detektywi zatrudnieni przez wydawcę gry. Śledztwo jest prowadzone, kanał na YouTubie zawieszony, tylko co tu się właściwie dzieje? A kończmy to, po co przedłużać.